Dawaj, Danielku, praca! Dawaj, Martynka.
Tak, super!
Świetny pomysł, brawo!
Dawid! Już myślimy, już
Super, super!
Mati, rozmawialiśmy o tym przed sekundą. Gabry!
O!
Mati, Kuba. Mati!
Obserwować.
My mamy połowę drużyny z siedemnastego roku. Tak? Czyli jeszcze jest dużo. Tak, ono...
Nie ma teraz
Idziemy na obiadek, jeszcze możemy chwilę tu spojrzeć.
Dawaj, Daniel, odcinaj Martyna.
To wstajemy i wracamy. Dawaj, idziemy zjeść.
Brawo, aj.
dwadzieścia cztery minuty. Powodzonka i do zobaczenia.
Dzięki, do zobaczenia.
Do zobaczenia, cześć.
Szeroko, Josio, szeroko idź. Plecy rosną. Rób to, co potrafisz najlepiej. Daj, do kogo? Dawaj, Martynka, blisko. Świetna decyzja, brawo! Super! Kryj, Martynka. Uwaga na długo, bliżej siebie Natan środka. Nie daj loba, Antoni!
Szeroko.
Świetnie, dawaj z akcją. Próbuj, Josiu, sam też, próbuj sam się zabrać.
Jeszcze Tomek.
Wracać. Brawo, dawaj, Josiu. Josiu, nie do przeciwnika, mistrzu. Śmiało, Joachim, próbuj sam się zabrać. Pomagamy, pomagamy. Pokazuj się do gry. Plecy rosną, plecy. Krzyknąć mu, że ma plecy, nie ja się odzywam. Praca, praca, dawać! Co tam do meczu, a?
Gabryś, niżej graj!
Brawo, brawo, wrzucaj, Josio! Ja się przeważnie to nie biorę tych piłek i tak naprawdę tam dwie piłki powiedzmy podniosę rozgrzewkę i tyle. Nie ma to. Że ja się pisałem, ale tam na... U, to nie wszystko, tak. No. No.
Jeszcze?
Jest! Brawo!
Brawo, Joko!
Brawo, Joachim! Cieplej od razu, nie? Ani trochę, co, Joszku?
Nie wiem.
No i teraz jeszcze uśmiech przyklejamy i jeszcze jeden.
Josiek chyba w słupek, a Martynka chyba w głowę. Jakoś tak.
Dawaj, pracujemy, pracujemy za ciosem, Martynka!
Albo w słupek, no nie wiem, trzeba się ich zapytać. Ciężko to ocenić teraz, ale gramy, gramy dalej.
Brawo! Do gry, Tomek, linia podania! Szerzej Nataniel. Aj, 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 celniej, celniej, Tomku. <laughs> Masz to nagrane? <laughs>
Kacper?
Słyszałaś syna? Mama biega? Dawać, dawać! Super, śmiało, Josio. Śmiało, przestrzeń, dawaj.
Szalej, szalej, patrzcie.
No nic, wracaj. Dawaj, Tomek, Tomek, bo długa będzie, Antek długa będzie, ale patrz na piłkę, Antoni, cały czas.
Przed sobą zawodnik, Josio! Przed sobą zawodnik. Przed.
Pięknie, dawaj jeszcze. Dasz go radę przejąć. Dawaj, dawaj, wracamy, pomagamy w obronie.
Jeszcze, jeszcze odbiór.
Uciekaj, Joszo, uciekaj, daj jej opcję, Joachim.
Tak, Martyn.
Brawo, plecy. Brawo, sama to zrobisz, Martyna, sama. Brawo, Martynka, wrzucaj Joachim, Tomek w pole karne. Joszo, albo wrzuta, albo jak masz miejsce, to wprowadzaj. I strzał, śmiało.
Życie! Odwrócicie ten wynik! Wiara!
Decyduj, co wolisz.
Zobacz, tam jest zawodnik! Kuba! Odwróć się i zobacz, co się dzieje. Okej, jest okej. Gramy, gramy.
Aj, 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 brawo.
Piłkę, Kuba, na piłkę, na piłkę! Bardzo ładnie, brawo, Kuba. Michał na piłkę. Misiu! Uciekaj, Michał, teraz!
Odbiór!
Tak, jest!
Wracać.
Trwają mecze finałowe, a w międzyczasie żegnamy drużynę, która zakończyła zmagania w kategorii Żaków jeden na miejscu szóstym Akademia Piłki Nożnej Ostrołęka.
Brawo, Nat. Martynka, dawaj, Martynka. Dawaj, Danio, praca, dawaj wyżej.
Do grania! Dawid!
Dobra, zostawcie, zostawcie, odpoczywajcie. Dawaj, Joszo, gaz teraz. Jeszcze go presuj, dasz radę mu. Brawo. Jeszcze, Danio.
Puchar oraz medale dla wszystkich zawodników. Szóste miejsce kategoria Żaków jeden A P M Ostrołęka.
Brawo, dawaj, Martyna.
Nat, podłącz się, Nat!
Dawaj, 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 jesteś!
Josza, asekuruj. Brawo!
Szybciej, Tomek.
Brawo, Tomuś, jeszcze!
Szybciej.
Iwan wyżej.
Ale Kuba, musimy przesunąć wszyscy. Dawid nie tak wysoko. Dawid tutaj tą dziurę.
Kto, kto, Joszek, nie macie. Blisko, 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 teraz go presuj, Martyna.
Dawid do grania, bo nie ma jak zagrać. Nie ma tej linii podania.
A P N Ostrołęka, uśmiechy chłopaki.
Dawaj, podejdź trochę.
Dawid!
Tak jest, już trochę lepiej. Szóste miejsce w kategorii Żakow jeden, A P N Ostrołęka. Dziękujemy serdecznie.
Teraz, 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 teraz. Tak jest, patrz, masz piłę, jest.
Nie daj.
Wracać. Brawo.
Trzymaj!
No nie na metrze! Dawaj Joszek. Jeszcze szeroko, szeroko ja. Ej, Daniel, nie takie do środka! Nie wolno tak!
Dasz, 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 dasz!
Brawo! Bierz piłę. Oj. Dobrze, dobrze, to jest twoja decyzja. Troszkę daleko, ale okej.
Gabryś, chodź!
Spokojnie, głowa do góry, nie patrz, nie ma, nie masz ten. W porządku? A jak potrzebujesz zmiany, to...
Dawaj Joszo, presuj, póki nie przyjmuje! To jest! Ekstra! Brawo, Joszo!
Brawo, ładny strzał.
Dawid! Gramy,
Raz, mocno!
Dawid, patrz!
Dawaj, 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 Martyna!
Do piłki!
Daniel, odzyskaj teraz!
Dawid, ale więcej serca dawaj! Dawid!
Odzyskaj!
Biegniesz.
Brawo!
Gramy, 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 odbiór.
Aj, aj, aj. Śmiało! Świetnie. Joszo szeroko, Joszek. Szerzej.
Dawaj, Michał!
Joszo, dawaj.
Szeroko, Natan.
Plec rośnie. Dawaj, Martynka, idź za akcją. Brawo, Martyna, piękne przyjęcie. Presuj!
Odskocz, Mati, odskocz!
Plec! Plec! Blisko, blisko, blisko!
Wracamy!
Adaś, zdejmuj bluzę.
Gaz, dawać wyżej troszkę. Tomek, dawaj wyżej.
Tak, Natan, super.
Świetnie! Dawaj jeszcze.
Uj, brawo!
Jak sobie podrzuciła?
Co?
Jak sobie Martynka podrzuciła tę piłeczkę?
No. Do gry!
Tak.
Brawo.
Kierunek? Fajnie.
Josza, odskocz. Aj, dobrze Martyna.
Idź, Oszek.
Pracuj, Daniel! Pracuj. Mocniej tutaj Tomek, Adaś w obronie, dobra? Pracuj mocno w obronie, poodbieraj tą piłkę, pomóż Antoniemu trochę z tyłu. Oczywiście możesz próbować się kiwać, to też nie jest możliwe.
Czyli za Daniela wejdę.
Chociaż wiesz co, nie, zrobimy inaczej. Martynę damy do boku.
Okej.
A, dobrze.
Eee, Daniel, chodź! Martynka, idź do lewej, Adaś w środku!
Blisko, blisko.
Tomek, wyjdź wyżej troszkę w środku.
Okay.
Taki pomocnik teraz bardziej. Super, bardzo ładnie, Daniel.
Brawo, brawo.
I takie gry od ciebie wymagam.
Brawo, lato.
Super, Natan.
Dawaj, Adaś, mocno!
Odbiór!
Brawo, Antek, dobra decyzja.
Tak.
Tył, Natan, tył, żeby długiej piły nie było. Wyprzedzaj, naciskaj gościa!
Ja nie mówi, że nie to jest trzecie miejsce. Bo jak e, jest możliwość grać, to nie dostajesz ani medalu, ani pucharu.
Nic, no. Mhm.
Dobrze, Tomek.
Brawo, Tomasz!
A jak wygrasz, to masz to i to.
Tak.
Nie no, najgorsze miejsce, jakie można zrobić, to ostatnie.
Już, pozycję.
Bo a nie ostatnie?
Pary.
Ostatnie też.
Ostatnie i czwarte to praktycznie będzie to samo. Bo i tak nic nie dostajesz i tak.
Dobra, przebiegajcie na drugą, zostaje tak jak jest. Adaś środek, Martyna lewa, prawa Joszo i tył taki sam.
Tomek, środek obrony!
dwa zero? No.
Dwa zero.
To kto strzelił, Martyna czy Joszek?
Co?
To jest strzelił, Martyna czy Joszek?
Kto strzelił?
No na jeden zero.
Yy, to chyba Martyna tam dotknęła już.
Joszek.
Nie.
Od Joszka?
Od, od, od słupka.
Okej.
Joszek, a później strzelił. Antek! Podaj!
Okej.
Zostaw, zostaw.
Obejrzycie wszystko na moim kanale na YouTubie, zapraszam.
Okay.
<laughs> Zrobię sobie autopromocję, panie trenerze. Na kanale na YouTubie zapraszam, gdzie można obejrzeć.
Adam!
Pośpieszy pan ich, dobra? Bo już wiadomo.
Syna!
Miało być bez przerw.
Oni już po boisku sił nie mają chodzić.
My też.
Nie, wy jeszcze biegacie. <laughs> Ale oni to już widać, że już tam kilku tam jeszcze ma siłę.
Nie, po prostu my jesteśmy świetni.
Jeszcze raz?
Po prostu my jesteśmy świetni.
A, no to... No.
<laughs> Nie, no tak. Nie, widać po dzieciach, że już jest
Joszek! Przypuść!
ciężko. <laughs>
Trochę sił trzeba mieć, bo do wczoraj, tak? Ile wczoraj, wczoraj meczy mieliście?
No.
Wczoraj ile meczy?
Dobra, już wchodzą.
Cztery. Cztery.
A, cztery.
My już tu sędziego mamy, wiecie. No. <laughs> Ustawione.
My też zapraszam na mój kanał na YouTubie.
Dobra.
Tam jest dziura, można przejść.
Za kratami nie fajnie. Tak. <laughs>
Ile tam jest w finale?
Nie, jeden zero dla Piaseczna. Mocno, mocno dawać! Praca drużyna! Nie na raz, Adaś, pracuj! Właśnie!
Brawo!
Brawo, Adam! Dawać, Martynka!
Odbiór. Jeszcze Adam. Szybciej Tomciu. Tak, super.
Brawo, Tom.
Super i ciśnij.
Brawo, decyzja, brawo.
O, super strzał!
Chyba jeszcze tam był rykoszet.
Pięknie!
Super!
Dobitkę.
Tak, Adaś, jeszcze.
Uderz, Antek. Bomba.
Świetnie! Dawaj, Martynka jeszcze!
Nie no, co jest?
Poczekajcie, poczekajcie. Się na piłce przejechał.
Okej? Dobra, dobra.
Jak tam, jak tam? W porządku?
Martyna tam będzie rzut sędziowski i tak.
Nie, nie, on na piłce się przejechał, wiecie? I się przewrócił po prostu.
Nie ma faulu, nie ma faulu.
Dasz?
Martynka tam, wróć do tego. Antek, pokaż się na podaniu do strzału, dobra?
Antek. Wyżej tylko celuj.
Może jest lepiej.
Natan!
Piłkę wziął i gramy, nie?
Wow! Pięknie! Z tych wszystkich pięciu w końcu wyszło, Joszo, co? <laughs>
Że ja ile mnie
Tak. Jutro.
Ile to dlaczego?
Nie pytamy, rozmawialiśmy na ten temat.
No dobra.
Dobrze, Adaś w poprzednim meczu w ogóle nie zagrał, widzisz? I stał i czekał cierpliwie.
Daj.
Praca, praca, zero zero, dawać!
Prawie.
Ale zgubił to! Pięknie, brawo! Pozycję! Dawaj, Adam! Zostaw go sobie. Tomasz, wchodź! Zostaw na środku.
Wow.
Dawaj, wracaj!
Tomek! Jedź, jeden na jeden, tak!
Brawo.
Wchodź!
Jak osiem.
Czas, czas, Martynka, masz!
Ojej.
No tutaj nie stopujemy. Teraz masz. Zostań tu, Martynek, chwilkę, zostań, tam sędzia to wróci.
Już nie mają siły.
No, daj, daj. Przymierz, Martynka.
Chodźcie, chodźcie, Warmia, bo gramy, nie? Już zostało niewiele.
Oj, przygotuj, moja droga, przygotuj, dobra? Dobrze, rozmawiajcie, super. Natan, plecy. Dawaj, Joszo.
Uważaj, uważaj, uważaj. Masz, masz.
Dawaj, Robciu, dawaj, Robert, do końca!
Blisko, blisko, presuj, Joszo, presuj! Masz więcej siły, dawaj! Brawo, bierz rożny. Dawaj, Tomuś. Szukaj Tomka.
W ruchu, Tomek.
Pięknie! Aj, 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 ja już to widziałem, Tomek w bramce.
Dobra, Maksiu, zdejmij bluzę.
Dawid, Gabryś, daj wyjdź do gry.
Dobra, skrzydełko tutaj wejdziesz.
Martyna?
Tak. Tylko presuj, dobra? Presuj, obserwuj, rozmawiaj z Antkiem, czy wszystko jest dobrze. Czy dobrze jesteście ustawieni.
Dobrze, Adaś jeszcze.
Daj.
Odbiór.
Odbiór Ada, blisko! Jeszcze Adaś, jeszcze!
Michał, uciekaj do przodu. Ekstra, Robert. I patrz, prostopadle.
Szybciej Ada, dawaj odzysk! Za dużo strat, Adaś!
Dobra, teraz.
Chodź Martynka. Zostań jeszcze tu ze mną w razie czego, dobrze? Może jeszcze wejdziesz.
Super Martynka, piąteczka.
Adam, bie... dawaj Joszo, Adam kryj!
Tak.
Tak jest!
Brawo!
Wejście smoka! Pierwszy kontakt, brawo Maksiu.
Super Max.
Jednak możesz iść. Nie no, zostań z nami, zostań. Gaz Adam! Dawaj, graj Maksio!
Jeszcze Maksiu.
Wyprzedź! Wyprzedź gościa, Antek, szybszy jesteś!
Odbierz. Odbiór teraz jeszcze. Do piłki.
Dawaj Adam!
Do piłki Max. Tak. Jeszcze.
Dawaj, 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 dawaj.
Pracuj z nim, pracuj!
Dawaj, Antek.
Świetnie! Brawo! Tak jest!
Pięknie.
Brawo Joszy!
Mamy ostatnie wyniki w kategorii Orlik
Ekstra.
Brawo Antusz. Antusz, wyprzedzaj tego przeciwnika.
jeden. Mistrzu Mistrzów miejsce trzecie, K S Łomianki pokonuje Pręgo Dewity sześć do zera.
Leci do niego podanie, wyprzedź, przejmij tą piłę, dobra? Nie czekaj, aż on przyjmie piłkę.
I w finale Konstrakt Lubawa zwycięża Turbo Futbol Warszawa trzy do dwóch. Zapraszamy wszystkie drużyny, które zakończyły już zmagania.
Wstawaj, wstawaj.
Podejście tutaj do przy namiocie organizatorów, przy boisku naturalnym. Za chwilę ceremonia zamknięcia turnieju.
Możesz, Antek, podłączyć się za akcją.
Zapraszamy wszystkie drużyny, które zakończyły już
Odbiór Maksiu teraz. Napieraj, napieraj.
Na obieg.
Tak.
zmagania turnieju.
Super, wyprzedź.
Dobrze. Graj, ty też trzymasz.
Brawo, walka. Walka ma.
Jeden i drugi walczy, grać.
Jeszcze Maksiu. Dobrze.
Dawaj, Adaś, jeszcze.
Zapraszamy drużyny z kategorii Orlik E jeden, Warmia Olsztyn, M K S Piaseczno jeden, Pręgo Dewity, K S Łomianki, Turbo Futbol Warszawa i Konstrakt Lubawa.
No a Josek tam tutaj się. O, piłeczkę bierze. Się nie zabrał. Kurwa, to zakodowane dziś teraz.
Drużyny z kategorii Orlik E jeden zapraszamy na boisko tutaj przy namiocie organizatorów.
To taki jasny, super wynik będzie, nie? Przy tym trzecim przekaz.
Przekaż.
Ile zostało? Ile ci zostało?
Plecy, plecy. Dobrze. Już Iwan ma technikę.
Dobre.
Dobrze chciałeś, Maksio, świetny pomysł. Joszo jeszcze to zabierze, zobaczysz. Poczuł krew, to biega.
Ha.
Świetnie, budujcie.
Maksiu, pozy pozycję złap.
Szerzej, odskocz mu.
No dawaj.
Bardzo dobrze.
<clears throat> Ekstra.
Bardzo dobrze. Jeszcze Adaś. Wracaj, Adam. Brawo.
Dobrze, idź za... Aja.
Chodź, Aleks, chodź. Brawo, że prawą próbujesz. Za jakim? Oj.
O. Ale co, nic nie ma.
Korzyść. Brawo, Adam.
Brawo! Brawo!
Chodź, Joszo. Dawaj, prawa pomoc.
Zapraszamy drużyny z kategorii Orlik jeden, tutaj na boisko naturalne.
Pięknie, super.
Brawo.
Wszystko stwierdzono obecność. Warmia Olsztyn? Jest. M K S Piaseczna jedynka? Jest. Trendo Dywity? Jest. K S Łomianki? Super. Turbo Futbol?
To oglądasz sobie. Super, Joszo.
I Konstrat Klubowa.
Ale zobacz, ta, w poprzednim meczu głowa była niby zmęczona, niby jestem zmęczony, widać, że nie biegałeś i ten.
Kacper?
A tu jesteś równie zmęczony, poczekaj, w tym meczu jesteś równie zmęczony, ale poczułeś, że się da i zasuwałeś jak samolot.
Czekamy jeszcze na głównego fotografa turnieju.
Widzisz, jak dużo od głowy zależy?
Szanowni Państwo, znamy już wszystkie wyniki w turnieju Warmia Cup w kategorii Orlik jeden.
Zawsze się da. Zawsze są jeszcze siły. Zawsze są siły jeszcze.
Ja ze swojej strony serdecznie chciałem podziękować za przybycie tutaj do Januszkowa, ale myślę, że największe brawa należą się wszystkim zawodnikom i zawodniczkom. Za dzielne emocje, że panowało wielkie brawa
Tak, Max. Tak, Antek, super,
Dobrze.
dla zawodników i zawodniczek.
otwieraj. Brawo!
A teraz już czas na podsumowanie turnieju, wręczenie pucharów i medali dla wszystkich
Brawo jeszcze! Max.
Wracaj.
zawodników. Zaczniemy od drużyny, która zajmuje miejsce szóste w kategorii Orlik jeden, Warmia Olsztyn.
Brawo, Nat. Poszła.
Zapraszamy.
Tomek plecy, zaraz będą rosły. Świetnie wyprzedziłeś gościa. Brawo. Dawaj, Tomuś. Oj nie, nie, Tomek. Myśl o tym, że ja, jeśli to nie jest przygotowane, czuję, że, że uciekła mi, nie, nie rób takich rzeczy. Przygotuj to wszystko.
A, chyba Piaseczno tam wygrała.
Antek, wyłączyłeś się.
cztery zero było?
Brawo!
Antek, skupienie cały czas. Nie obserwacja meczu.
Nie, zostały cztery.
Zapraszamy na ściankę. Warmia, Olsztyn, miejsce szóste.
Jest, wygraliśmy. Minuta. Minuta do końca. A tak, no.
Odbiór, odbiór. Tak, Max, jeszcze.
Brawo, Maksiu, jeszcze. Dawaj, Antek, ciśnij, ciśnij go.
Dziękujemy serdecznie. I czas na zespół, który zajmuje piątą pozycję, M K S Piaseczno.
Dobra, piła, Maksiu.
Zapraszamy.
Ale piła!
No i udaje wam się.
Brawo, brawo.
Brawo, Max!
Super akcja.
Macie trzecie miejsce, tak?
Brawo, Aleks za ruch!
Na tyle drużyn to powiem wam, dla nas jesteście mistrzem.
Jest!
Brawo.
M K S Piaseczno, zapraszamy jeszcze na ściankę.